Halo, witam was serdecznie z tej strony Remix. To jest kolejna prezentacja jednostek na modzie Medieval Kingdoms 1212. No i co? No i mamy teraz Małopolskę. Księstwo Małopolski. No i co? Roster bogaty, jak widać już na samym początku, jeśli chodzi o karty. No to co? No to lecimy. No to tak. Mamy milicję włóczniczą z wąsami. Czyli naprawdę fajna jednostka. Tu mamy, widzimy nawet genka tego oddziału. Dalej mamy tak. Sierżantów. Gdzie są sierżanci? Tutaj są sierżanci. Tu już widać od razu, że się różnią od milicji. Mają lepsze już uzbrojenie. Większe, lepsze tarcze. Solidniejsze. Natomiast gęby im się nie zmieniły. Też mają wąsa. Polacy mają również pawężników, włóczników. Czyli tak. Pawężnicy. Tak jak mogliście zauważyć w bitwie właśnie Węgrami, kiedy grałem z Tufem, wziąłem właśnie takich pawężników. To jest po prostu mega jednostka. To są tacy, można powiedzieć, triari z Romki dwójki, z Rzymu. Jak oni tutaj się bronią, to naprawdę ciężko ich załatwić. Mają kwadrat, mają silne tarcze, także jednostka po prostu czołgi. Czołgi do przeżycia. No i niedroga, bo za 700 są. Także mega, mega jednostka. Bardzo warto ją brać. Halabardnicy. Tutaj widzimy ich ładnie. Pyk, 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 pyk. Halabardnicy bardziej lepiej opancerzeni z późniejszego okresu. Mi się tak wydaje, nie. High, late, później wyżej. Już sam już w sumie nie wiem, ale ci są trier niżej od poprzednich, są bardziej opancerzeni. No ale jeśli chodzi o wygląd, to wyglądają po prostu świetnie. Nie, nie będzie patrzył na statystyki, bo to będzie za długo trwało. No ale tak wyglądają, nawet już gęby otwierają, żeby tylko walczyć. Naprawdę świetnie wygląda ta jednostka. Bombowo. No i tak, mamy jedną jednostkę do walki w zwarciu. I są to ciężcy topornicy. Opancerzeni, no opancerzeni może nie, ale ciężka piechota toporników. Aczkolwiek brana jest jako średnią piechotę. Tu pewnie mają tak, dwuręczny topór, widać. Opancerzenie widać, że średnie, takie nie za mocno, nie za słabo.
I oni są za 7 stówek. No i ciekawy jestem, bo troszkę bitew przeciwko właśnie Małopolsce stoczyłem, ale jakoś nie zauważyłem, żeby ta jednostka właśnie jakoś wygrywała grę, żeby tam mordowała. Mimo, no tani nie są, 7 stów, mamy takich właśnie łebków, no którzy w walce wręcz powinni coś zdziałać i na pewno coś zdziałają, ale za 7 stów mamy również pawężników, którzy potrafią przeżyć całą grę. Jeżeli nie są tam okrążani przez 4 osoby, przez 4 oddziały i nie mamy kwadrata, to wtedy zginą, ale tak to można tutaj fajnie sobie właśnie różnorodną armię robić. Troszkę tych, trochę pawężników, ale wtedy kosztem to kawalerii oczywiście, bo hajs się kończy. Łucznicy sierżanci. Tutaj ładnie tak wyglądają. Tu, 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 tu. Łucznicy sierżanci. To byli łucznicy z Wielkopolski, tutaj są z Małopolski. Ale to się praktycznie niczym nie różni. Może troszkę statystykami, ale za bardzo niczym się nie różnią. Milicja kusznicza, czyli normalna, standardowa jednostka. Kusznicy sierżanci. Tu już lepiej to wygląda, bo mają chociaż czerwone ćwikowane zbrojki, tuniki. Tuniki akurat mają białe. Ale ćwiekówki mają czerwone przynajmniej. I tu fajnie już też ich można... Wyróżniają się po prostu. Heavy Crossbowman. Drugiego tieru jednostka. Tutaj już widzimy blachy mają na klacie. I już jednostka może stanowić problem. Długo może żyć. Powinna też mocno strzelać. Także też już, ale też droższa. Już nie patrzyłem, nie zapamiętałem, jaka cena była akurat za tych kuszników, ale no pewnie coś koło 600. No i mamy handgunnerów, których no można być różnego innego zdania na temat właśnie tej jednostki, bo kurde, raz zagra się nią dobrze, raz zagra się nią źle. Naprawdę to jest bardzo nieprzewidywalna jednostka. Potrafi tutaj naprawdę pokarać elitarne jednostki, ale też potrafi zrobić gówno. A są drodzy, bo są za jakieś 800 chyba. No ale trzeci tier oczywiście. No i lecimy dalej. Zostana kawaleria. Mounted Sierżant. Sierżanci na koniu. No i co? No i wyglądają dosyć dobrze. Poza tym, że tutaj jakieś takie niebieskie kolorki posiadają.
No to jednostka wygląda dobrze. To jest pierwszy tier, to jest średnia konnica, także no taką wygląda również. Najemnicy z Mazowsza. Drugi tier to już jest ciężka kawaleria, to walki w zwarciu. I to już wygląda naprawdę solidnie. Ta jednostka wygląda naprawdę solidnie. Dobra. Mamy też z Mazowszy kolejnych. Ale oni są... Czekajcie, jak to ten... High. Oni są high. No i mają lepsze statystyki. Jak sprawdzałem, mają lepsze statystyki od właśnie swoich poprzedników. No ale znowu nie wiadomo czemu. Są mniejszego tieru, są brani jako lżejsza kawaleria. Coś tutaj musiało im się wbić i zrobili tutaj błąd. Polish Knights, drugi tier. Rycerze z Wielkopolski. To już jest kawaleria szturmowa. No i na taką wygląda. Potężna jednostka. Potężnie opancerzona. Kozacka. Jeszcze te czerwone takie zbrojki na koniec. Piękna sprawa. Zbrojki, to zbrojka nie jest w sumie stroj. Mamy dalej. Polskich królów, rycerzy z Małopolski. Również bardzo dominuje czerwony kolor, co jest bardzo fajne. No i wygląd tych jednostek również pięknie tutaj się prezentują po prostu. Co tu dużo mówić. Polscy rycerze. Haj. Haj. No, opancerzenie jak skurwesyn. Aczkolwiek pierwszy tier, no tak, no bo jak tutaj można im dać większy niż jeden tier, jak są bardziej opancerzeni, to mają mniejszy tier. Idąc takie myślenia, kurde, twórców jak na razie. No ale jednostka po prostu wyglądem powala na kolana. No, opancerzenie kozackie, dodatkowo te właśnie kolorystyka jeszcze dodatkowo ta czerwona. Piękna sprawa. Po prostu beautiful. I ten pióropusz u tego ziomka akurat. No piękne, pięknie, pięknie. Ten to trochę wygląda jak z Mad Maxa trochę. No i mamy tak. Chorągiew krakowską. No widać, że to od razu inna jednostka.
No, była elitarna jednostka akurat, więc musi wyglądać elitarnie. Aczkolwiek pierwszy tier system musi być zachowany. To musi być pierwszy tier. No mamy już tutaj więcej ziomków z tymi właśnie pióropuszami, ale mają również inne pióropusze i to jest piękne, kurde. Nie tylko postarali się o inne pióropusze przynajmniej jeszcze. Co jeszcze bardziej podkreśla różnorodność. Tu można zobaczyć, mamy czerwony pióropusz nawet. Jak głębiej poszukać. Piękna jednostka. Cudowna. Weź się z takimi bij. Kasują cię od razu. No i mamy ostatnią jednostkę z walki szturmowej. Polscy rycerze late. Pyk. Opancerzenie już bardziej nowoczesne. W sensie późniejszy. Późniejsze opancerzenie. No i tak bardziej takie czarno wyglądają. To też świetnie, jeśli chodzi o właśnie taką kolorystykę. Tutaj nie ma akurat czerwonego koloru. Jedynie co to na tarczach. Ale te zbroje, to wszystko to tak pod czerniaż podchodzi. No tak odcień czerni mają właśnie. Chyba że to tak słońce w tej mapie tak pada, że są tak ciemni, ale wyglądają po prostu przekozacko. Kozactwo, jak cholera. No i mają również swoje dwie jednostki kuszników na koniu. A mianowicie drugiego tieru sierżanci. Tutaj proszę ładnie. No i mamy również late. Late, high, high, late. Bardziej opancerzeni. Kusznicy. No to już opancerzenie takie, że normalnie mogliby brać udział w czynnej walce, w zwarciu. Rzucając po prostu kusza i biorąc do łapy miecz. Także jednostka, ale dosyć droga ta jednostka jest, także no tutaj również trzeba się zastanowić. Wszystkiego naraz nie kupimy, jeżeli będziemy walczyć w bitwach online. W bitwach na singlu to wiadomo, można tutaj sobie majstrować do woli, ale w bitwie online tutaj trzeba coś kosztem czegoś wybrać. Aha, i jeszcze król, właśnie. Królu, królu, pokaż ty się. No jednostka troszkę się różni od polskich rycerzy. Tych pozostałych mają jeszcze malowidła na hełmach. Tutaj widzimy czerwony, tu taki. Jeszcze tutaj ładnie tu kolorki. No i mamy naszego królewicza. Pokaż ty się ino z bliska. Pyk. Piękna sprawa. No i co? To była Małopolska.
Z jednostkami już z Wielkopolski też już tam pobranych. No i co? Mają tutaj roster po prostu świetny. Masa łuczników, 3 jednostki włóczników wystarczająco, 2 jednostki halabardników również wystarczająco. Masa kawalerii to potężnej. Tylko problemem może być walka do walki, piechota do walki w zwarciu. Tylko jedna jednostka dodatkowo za 700, troszkę to ciężko jest z tym. Mogliby dać coś jeszcze albo tańszego, no przeważnie właśnie tańszą jednostkę jakąś. Po prostu mieczników z tarczami jakimiś i by byłoby spoko. Także tak wygląda właśnie roster Małopolski. Teraz zapraszam was do Śląsku. Tak, Księstwa Śląsku. Jak to przy... Nie wiem, jak to się odmienia, ale zapraszam was. No i halo, mamy tutaj Śląsk. No i tak, jednostki tutaj oczywiście są w większości brane już jako jednostki Małopolski, czy tam Wielkopolski. Także no swoich jednostek nie mają za dużo. Spear Militia, no widzimy, że to wygląda tak samo jak u Polaków. Sierżanci również, będziemy szybciej tam lecieć. Halabardnicy też już tacy sami są. Kusznicy, milicja tak wygląda, czyli tak samo, nawet patrząc po właśnie. Kurde, no zawsze zapomnę, jak on tam się... Nie, dobra. No i mamy jeszcze sierżantów, którzy, no, może nie mają tych czerwonych, ćwiekowanych zbrojek. Tym się różnią od właśnie jednostek z Małopolski. No i mają takie miseczki na główkach teraz. Heavy Crossbowman to samo. Handgunnery ci sami. Mountain Sierżant. Może nie to samo akurat w tym przypadku. No to nie jest to samo już. Już nie mają wąsów, to po pierwsze. No a po drugie... No, po drugie już nie wiem właśnie, bo <laughs> zresztą wyglądają bardzo, ale to bardzo podobnie. To już to samo, to też widzieliście. To również widzieliście. Ale rycerzy Śląska to już się nie widzieliście. To już tutaj wygląda naprawdę kozacko. Tu też pięknie, piękna jednostka. Można powiedzieć. Solidna. Drugi tier, jednostka szturmowa. Fajne barwy. Dum, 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 dum. Fajnie, naprawdę fajnie. O, to takie... Silesian Knight. Widzimy też mają pióropuszeki swoje.
No i jak najbardziej, jak najbardziej kozacka jednostka. Może nie opancerzeni w pełni, ale naprawdę. No i pierwszy tier oczywiście, bo im bardziej opancerzeni, tym mniejszy tier, standardówka. Ale jednostka naprawdę świetna. Polish Knight to już ich widzieliśmy. No i kuszników na koniu również widzieliśmy, to są to ci sami. Czyli widzimy, że Śląsk ma mały rozterek. Co tutaj ma? Nie ma w ogóle jednostek do walki w zwarciu. Piechoty do walki w zwarciu. Mają jedynie włóczników, mają jedną jednostkę halabardników, strzelców mają akurat spoko, kawalerii też mają spoko. Jedyny problem akurat u nich to będzie właśnie jakieś mieczniki, jakieś topory, cokolwiek. Także przechodzimy do Pomorza. No i mamy Pomorze, które jest wzbogacone, to jest bardzo podobny roster co przy Śląsku. Tym razem, ale wzbogaceni o chłopów. Właśnie Pomorze ma swoich chłopów, reszta nie ma. No i no wiadomo, chłopki jak chłopki, ale za 50 hajsu, no to wiadomo, można załatać dziurę. Mamy również Spear Militię. Akurat oni się nie różnią niczym od poprzedników. Sierżanci. Tutaj akurat się różnią i to ja nie wiem w jakim kurde sensie, bo to ma sierżanci, czyli lepsza jednostka, prawda? A oni gorzej wyglądają od milicji. Także no tutaj jest dziwnie, jeśli chodzi o Pomorze. Z tą jednostką, naprawdę. Ale lecimy dalej. Halabardnicy. Widzieliście ich? X-Men. Akurat Pomorze ma dwie jednostki do walki w zwarciu. To jest bardzo fajne u nich. No i mają X-Men. Trochę słabsza jednostka, średnia piechota do walki w zwarciu. No i wiadomo, toporki mają. Ale to mogli wtedy od razu automatycznie zamienić ten, że piechota do walki w zwarciu jako piechota toporników. Ale jednostka wygląda na tanią i taka pewnie jest. Nie sprawdzałem ceny. Ale no, taki troszkę tutaj do flankowania. Na przyjęcie na klatę to się ta jednostka pewnie nie nadaje. A mamy Heavy X-Men. Trzeci tier, ciężka piechota do walki w zwarciu. Boom! Ta piechota morduje. Powiem wam szczerze. I to nie jest blef. Trzeci tier jednostki to naprawdę Heavy X-Men. No i co? Oni pewnie są za jakieś 800, 700, coś takiego. Wyglądają rewelacyjnie. Na taką jednostkę. Tutaj widzimy. Kenka.
Piękna, fajna jednostka, fajna jednostka, naprawdę. No i mamy chłopskich łuczników, również za setkę oni są, za stóweczkę. No i kurde, Tuf używał ich bardzo dobrze, brał ich po 4-5 jednostki, czyli wykorzystał tylko 4-5 stówek, ale jak oni salwę puścili, kurde w mordę, mały damage, bardzo mały damage, ale jak puściło tak 5 naraz strzały, to kurde, to zabijało. Wam powiem, że to zaczęło zabijać, nawet te elitarne jednostki zaczęły ginąć. Także no, chłopcy łucznicy to naprawdę jednostka z potencjałem. Mają również swoich łuczników sierżantów, co też właśnie reszta tych frakcji, które wymieniliśmy, nie mają. No i wyglądają całkiem fajnie. Mają kolczugi swego rodzaju. W sumie nie wiem, jaka to była dokładnie zbrojka. Kolczugę to mają na łbie też przy okazji. Ale no i tutaj, pod tym. A ci akurat nie mają, dobra, nieważne. Kusznicy, milicja, to już było. Mają swoich peltastów. Pyk, pyk, ale też bardzo tania jednostka. Handgunnery, którzy akurat teraz w krzakach siedzą. Pomerańscy rycerze. To już jest kawaleria szturmowa właśnie. Pomorze cierpi na brak kawalerii do walki w zwarciu. Aczkolwiek Pomorzanie, rycerze wyglądają całkiem fajnie. Jednolite tarcze. Także no, jednostka bardzo fajna. No i dobrze wyglądająca. No tu widzimy chorągiew krakowska. Polscy rycerze to też nie. No i kusznicy na koniu. No i mamy pomerańskiego króla, ale jednostka zapożyczona od Pomeranian Knight. Nie będę już tłumaczył, już za dużo. No i mamy króla. Zbliżenie na mordę. Sru. Pyk. Także no, jeśli chodzi o Pomorze, to oni wyglądają zdecydowanie lepiej od Śląska, jeśli chodzi o roster oczywiście. Mają łuczników, mają kuszników, mają wybór w strzelcach, mają wybór w włócznikach, wybór w miecznikach. Co prawda dwie jednostki, ale jest. Tylko nie mają jednostki do walki w zwarciu, jeśli chodzi o kawalerię, ale szturmowkę mają. Także frakcja naprawdę silna. No i co, to by było na tyle. Na razie trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Bywajcie.